Koreański siłownik elektryczny S R dziesięć zamontowany na przepustnicy, tutaj akurat D N sto dwadzieścia pięć. Siłownik masywny, ale ma dosyć specyficzne funkcje, mianowicie siłownik ten ma awaryjne zamykanie sprężynowe. Siłownik zasilany napięciem dwieście trzydzieści woltów, sześćdziesiąt watów, maksymalny moment sto niutonometrów. Siłownik jest siłownikiem on-off, zamyka i otwiera się go elektrycznie, natomiast w przypadku zaniku zasilania siłownik automatycznie zamknie się mechanicznie za pomocą sprężyny. Siłowniki te są często montowane na prze-, instalacjach przeciwpożarowych, tam gdzie jest wymagana funkcja, e, fail safe, czyli żeby siłownik miał automatyczne zamknięcie, ale nie wszędzie są akceptowane na przykład rozwiązania z akumulatorem, z baterią. Ten akurat ma funkcję bezpieczeństwa mechaniczną za pomocą sprężyny. Siłownik ma także awaryjne sterowanie ręczne za pomocą, e, koła. Sterowanie ręczne należy odblokować za pomocą tej dźwigni. W tym momencie, e, siłownik będzie w trybie, e, manualnym, ręcznym. Po zamknięciu tej dźwigni siłownik znowu będzie w trybie automatycznym. Teraz otworzymy sobie górną pokrywę tego siłownika. Na górze pokrywy jest wiernik ze wskaźnikiem otwarcia. W środku mamy dokumentację. Zobaczmy, co tutaj jest. Schematy elektryczne. Tak, podłączenie dwieście trzydzieści woltów. Na pin trzeci podłączamy jedną fazę, na pin ósmy podłączamy drugi przewód. On służy do zasilania układu hamulca. I mamy otwieranie na pin, na pin szósty i zamykanie na pin siódmy. Zanim go oczywiście podłączymy elektrycznie, musimy go wyregulować mechanicznie, tak żeby były dobrze wyregulowane, mm, ograniczniki kąta obrotu.
Widzę, że do siłownika, z uwagi na jego wagę, bo on waży czterdzieści kilogramów, są dołączone dwie śruby oczkowe, które można tutaj zamontować na górze pokrywy, żeby po zmontowaniu z jakąś cięższą armaturą można było operować tym silnikiem, siłownikiem. Odłożymy sobie tę śrubę na bok. Włączę go sobie teraz w tryb manualny, aby sprawdzić. Troszkę go otworzymy. Dobrze widać. Siłownik się otwiera za pomocą kółka ręcznego. Jeżeli teraz bym zasprzęglił znowu w tryb automatyczny, to zauważmy, że przepustnica automatycznie się zamknie za pomocą sprężyny. W siłowniku wyreguluję najpierw wyłączniki krańcowe. One znajdują się w tym miejscu tutaj. Przełączę siłownik w tryb ręczny i troszkę go otworzę, żeby sprawdzić, czy wyłącznik krańcowy na otwieranie się tutaj włącza. Teraz jest wyłączony. Ręcznie go zamknę. I teraz słyszałem, że wyłącznik się włączył. Tak. Trzymamy jeszcze trochę luzu. Tak. Tutaj widzę, że przepustnica jest zamknięta równo, więc ten wyłącznik jest nastawiony w porządku, tak jak powinien być. Natomiast jeszcze ustawię drugi wyłącznik, który jest dodatkowy. Daję go ciut szybciej niż wyłącznik główny. To jest wyłącznik dodatkowy, można go wykorzystać do swoich celów. Jeszcze raz troszkę otworzę. Ok, pierwszy i drugi się wyłączył. Wyłącznik dodatkowy się załączył i w tym momencie wyłącznik główny też się załączył. To samo zrobimy na otwarciu, ale to już sobie zrobię po podłączeniu elektrycznym.
Zgodnie ze schematem do pinu trzeciego podłączę jeden przewód fazowy, do pinu ósmego podłączę drugi przewód fazowy, do pinu szóstego sygnał na otwieranie i do pinu siódmego sygnał na zamykanie. To jest całe podłączenie elektryczne. Włączę sobie zasilanie. Tak, usłyszeliśmy sygnał załączającego się hamulca. Podłączyłem zasilanie na pin trzeci i ósmy. Teraz tutaj mamy dwieście trzydzieści woltów. I teraz podam zasilanie na pin szósty. Może żeby lepiej to było widać, obrócę siłownik, żeby było widać działanie przepustnicy. Tak. Podaję sygnał na otwieranie na pin siódmy. Siłownik się otwiera. Podaję zasilanie na pin ósmy, siłownik, przepraszam, na pin siódmy. Siłownik będzie się zamykał. Powinien się sam zatrzymać w pozycji, w której jest zaprogramowany wyłącznik krańcowy. Bardzo dobrze. Otworzymy go teraz sobie do pełnego kąta otwarcia. Czas otwarcia zamknięcia elektrycznego to około dwudziestu sekund dla tego siłownika.
Widzę, że w tym przypadku nawet nie trzeba tego poprawiać, bo kąt otwarcia jest idealny, jest pełne otwarcie. Dysk jest otwarty symetrycznie do osi przepustnicy. Tutaj jeszcze tylko dodam sobie regulację dodatkowego wyłącznika krańcowego w pozycji zamkniętej. Tak. Troszkę go jeszcze zamkniemy. Skontroluję, czy wyłączniki krańcowe dobrze wyłączają. No, ten muszę troszkę poprawić. Tak, jeszcze raz. Zamknięcie. Otwarcie. Pierwszy i drugi się załączyły. Ok. I teraz nie mamy żadnego zasilania na piniu, na pinie ani szóstym, ani siódmym. Siłownik zatrzymuje się tam, gdzie, gdzie się zatrzymał. Teraz, jeżeli jest awaria na instalacji przeciwpożarowej, wystarczy odłączyć zasilanie, czy to ręcznie, czy automatycznie takie zasilanie gdzieś tam z szafy może być odcięte i siłownik za pomocą wbudowanej sprężyny automatycznie w ciągu ułamka sekundy się zamknie. Odłączam zasilanie elektryczne. No tak, nic się nie stało, dlatego że ja cały czas tutaj mam włączony tryb manualny. Teraz go, i o tym widać trzeba pamiętać, bo jeżeli siłownik pozostawimy w trybie manualnym, to ta funkcja sprężyny nie będzie działała, po prostu hamulec się nie zwolni. Teraz, jeżeli wyłączyłem tryb manualny, wszedłem w tryb automatyczny, jeszcze raz go troszkę otworzę, zamknę, otworzę i teraz, jeżeli wyłączę zasilanie, siłownik powinien za pomocą sprężyny zamknąć przepustnicę. Wyłączam. Tak, to właśnie pokazywało, jak to szybko działa. Trochę jest z tym hałasu, ale to jest funkcja awaryjna. Oczywiście to nie może być tak, że my siłownik otwieramy elektrycznie, a zamykamy go wyłączając zasilanie, bo ta funkcja no jednak bardzo obciąża tą sprężynę, więc otwieranie, zamykanie w trybie standardowym jest elektryczne, a tylko i wyłącznie jeżeli jest potrzeba, tryb awaryjny, awaria, pożar, to wyłączając zasilanie zamykamy tą instalację w ciągu ułamka sekundy. Teraz Otworzę sobie troszkę ten siłownik. I w trakcie otwierania teraz wyłączę zasilanie. Wyłączam zasilanie. Włączam zasilanie. Siłownik zaczyna się otwierać. Mówię teraz o wyłączeniu zasilania na pinie ósmym, bo to jest tutaj najważniejsze. On zasila e, hamulec e, tego siłownika. Zatrzymuję w tej pozycji. Wyłączam zasilanie. Siłownik się automatycznie zamyka. Napęd jest zmontowany, wyregulowany. Teraz tylko zamknę pokrywę i jest gotowy do wysłania do klienta. Jeszcze raz zwracam uwagę, że na instalacji ta rączka sterowania ręcznego musi być przełączona w tryb automatyczny, bo jeżeli zostawimy ją w trybie manualnym, funkcja sprężyny nie będzie działała, nie będzie działał hamulec. Dlatego tutaj należy o tym pamiętać, najlepiej to jakoś zabezpieczyć. Tu widzę, że mamy możliwość zapięcia kłódki. W tym momencie nie będzie możliwości włączenia trybu manualnego bez kluczyka do kłódki. Dziękuję.